Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kris i pokażę Wam dziś całą hodowlę, a także jej nowych mieszkańców. A więc zaczynamy! Tutaj mieszkają kurczaczki. Jest tu 10 kurek rasy Rosa i dwa kurczaczki Silki. Dzielą mieszkanko z dwoma kogutami kochinków miniaturowych. Teraz jesteśmy przed kurnikiem Silek i Czubatek. Są tu pięć kogucików i trzy kurki rasy czubatki polskiej, a także dwa koguciki i jedna kurka rasy Silka. A teraz pokażemy Wam nasze nowe nabytki. A więc mamy tu trzy króliki rasy kanadyjskiej. Brązowy samiec, tubuś i dwie samiczki. Czarna to Łapka i biało-czarna to Plamka. Króliki lubią jeść buraczki, marcheweczkę, owies. Nie mogą jeść za dużo, nie mogą jeść mokrych rzeczy, ale mogą jeść marchewkę.
Mogą zjeść trochę mokrych.
Prawda, że słodziaki? Idziemy dalej. Naszym jednym z nowych nabytków są araukany, czyli nowa rasa kurek. Znoszą zielone jajka, które są bardzo zdrowe, bo bez cholesterolu. Są to dwie kurki i jeden kogucik. Kogucik ma już nazwę Elegancik. A więc to było wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, a w komentarzu napiszcie, o jakiej rasie chcecie odcinek tematyczny. To pa!